Dzień dobry, Tomasz Chojnowski i gość dnia telewizji Wałbrzych, Marek Kubala, wałbrzyski przedsiębiorca, który nadal walczy o uzyskanie odszkodowania od Skarbu Państwa za zniszczony biznes, tak?
I życie.
I życie. Od 20 lat już ma pan na pieńku ze Skarbem Państwa.
Na początku przywitam się, witam wszystkich Wałbrzyszan, witam wszystkich widzów i słuchaczy, witam pana redaktora. Miło mi znowu spotkać się w telewizji Wałbrzych po dłuższej nieobecności. Sytuacja na dzień dzisiejszy jest taka, że tak, zgadza się, nadal prowadzę bój. Słusznie pan redaktor zaznaczył, że Skarbem Państwa, który jest w tej chwili moim przeciwnikiem w procesach odszkodowawczych. Etap mamy dzisiaj taki, że po 20 latach sprawa nadal nie ma finału, co jest dla mnie, nie ukrywam, wielkim dramatem życia, ponieważ poświęciłem już 20 lat najlepszego okresu życia człowieka młodego, który powinien rozwijać się i prowadzić firmę, a ja to straciłem na walkę z systemem, z bezprawiem, tak w wielkim skrócie, bo to jest temat bardzo długi.
W dwóch słowach przypomnijmy. 2000 rok, zostaje pan zatrzymany pod zarzutem przemytu aut, przebijania numerów rejestracyjnych, korupcji, posługiwania się sfałszowanymi opiniami technicznymi itd., itd., itd. Skarb Państwa na pańskiej działalności miał stracić 450 tysięcy złotych. Był pan wtedy dealerem Seata w Wałbrzychu, biznes się układał, trafił pan do aresztu. I co dalej?
Jak już jesteśmy przy tym momencie tego aresztowania, to tylko powiem takie słowo, że jeżeli wówczas prokuratura chciałaby mi przedstawić zarzuty właśnie narażenia Skarbu Państwa na to uszczuplenie, które pan redaktor wspomniał, bo tak był zarzut, dokładnie, to powiem taką ciekawostkę, to jest dla studentów prawa, dla opinii publicznej dosyć ważne. W tamtym czasie, to był 13 grudzień 2000 roku, zarzut, który mi przedstawiono, nie przewidywał w ogóle nawet tymczasowego aresztowania. To był z artykułu przepisów jeszcze karno-skarbowych UKS-u, czyli ta ewentualnie sytuacja, która w tamtym czasie mogłaby narażać mnie na jakąś odpowiedzialność karną, to była tylko zagrożona karą grzywny. Natomiast nie było możliwości ani prawa, żeby dokonać w ogóle mojego zatrzymania. I teraz problem polega na tym, bo to jest jak gdyby cały klucz tej całej sytuacji, nawet po dzisiejszych 20 latach, że jeżeli wówczas prokuratura by zastosowała tryb zwykły, czyli wezwała mnie do prokuratury, żebym się stawił i żeby mi przedstawiła zarzuty, to by nie było upadku firmy, nie byłoby historii Marka Kubali, nie byłoby tej walki, nie byłoby upadku przedsiębiorstwa i nie byłoby straty kilkudziesięciu milionów. Dlatego, że ta akcja spektakularna, o której pan redaktor wspomniał, a ona była dosyć spektakularna, jak pamiętamy, bo to była akcja
Tak, to byli antyterroryści, został pan wyprowadzony z kuty w kajdankach, chyba przy udziale mediów, jak dobrze pamiętam również.
To takim, panie redaktorze, soczystym, bo jak ja byłem zatrzymany przez niespełna miesiąc, to się rozgrywał mój los, bo właśnie wówczas prokuratura wspólnie ze Strażą Graniczną zorganizowała liczne konferencje prasowe, jak pan pamięta. I oni na tych konferencjach prasowych, głównie prokuratura i Straż Graniczna, przedstawiała mnie już jako osobę skazaną, ferując bardzo poważne zarzuty i wyroki. Wręcz uznali, że ja już jestem winny. Więc to zaważyło w głównej mierze na tym, że moi kontrahenci, no były to banki i to nie jeden, tylko kilka banków i przede wszystkim kontrahent Seata, który poczuł zagrożenie, naruszenie wizerunku Seata, a jak znamy życie, no naruszenie wizerunku dużej firmy jest dosyć, dosyć poważnym uszczerbkiem, jeśli chodzi o rynek. Więc to wszystko spowodowało, że cel, który mieli osiągnąć organy ścigania, tak,
No innymi słowy, stracił pan absolutnie wiarygodność. Wiarygodność i u partnerów handlowych, i w bankach, tak. Wypowiedziano panu wszystkie umowy kredytowe. Seat zaprzestał z panem współpracę. Po miesiącu,
to znaczy tak, nie, panie redaktorze, tutaj już kończymy. Ten okres tego zatrzymania przez miesiąc i tej właśnie medialnej nagonki spowodował praktycznie już bankructwo firmy i upadek firmy też Seat.
tak.
Następstwem tego później po wyjściu z aresztu była tylko moja walka, 11-letnia zresztą, traumatyczna walka w procesie karnym o uniewinnienie, która trwała przez 11 lat. I skandalem,
I został pan od tych wszystkich zarzutów uniewinniony.
tak, zostałem uniewinniony, wyrok zapadł w styczniu 2011 roku, tylko panie redaktorze, kończąc ten wątek, bo on jest ciekawy w sensie tych organów ścigania.
Tak.
Ta sama prokuratura, te same organy ścigania ze Strażą Graniczną, którą dokonały tego spektakularnego zatrzymania, aresztowania na oczach mediów, jak pan redaktor słusznie zaznaczył, nie potrafiły na przestrzeni 11 lat wnieść aktu oskarżenia, który był wielokrotnie zwracany do prokuratury celem poprawki. Skutkiem było tego to, że proces karny był prowadzony przewlekle, Skarb Państwa zapłacił bardzo duże pieniądze za przewlekłość. I co ciekawe, po tej nieudolności prokuratury, która nie potrafiła wnieść tego aktu oskarżenia, w części zarzuty zostały przedawnione się po 10 latach i sąd już nawet z mocy prawa nie mógł ich prowadzić, a z dużych zarzutów zostałem uniewinniony.
I skandalem jest to, że gdyby się ten proces karny, który w ogóle nie powinien mieć miejsca, zakończył w rok, dwa, nie byłoby takiej straty dużej, jaka jest dzisiaj. Dlatego, że upadek spowodował, że moje zobowiązania wobec banków i kontrahentów ciągną się do dnia dzisiejszego, a z kwoty kilkumilionowej zrobiły się kwoty kilkunastomilionowe, bo takie sobie wierzyciele roszczą cały czas odsetki wobec mojej osoby.
No jakie ma pan teraz długi?
Tutaj już trudno je szacować, dlatego że tutaj skala zobowiązań przez 20 lat cały czas rośnie, nic się nie przedawniło, dlatego że no, tutaj się to przedawnić nie może, bo to zabezpieczenia hipoteczne były. To są kwoty rzędu kilkunastu milionów złotych.
Dobrze. I od tego 2011 roku pan walczy o odszkodowanie od Skarbu Państwa za to, co pana spotkało.
Tak, no, przepis prawa jest taki, że jeżeli jesteśmy uniewinnieni, no występujemy na drogę odszkodowawczą, zgodnie z artykułem 77 Konstytucji 45. Ja tutaj, panie redaktorze i drodzy państwo, myślałem, że okres 11-letniego procesu karnego, w którym walczyłem z dramatem swojego życia, bo byłem wykluczony i napiętnowany przez środowisko wałbrzyskie jako osoba, jako przestępca. Więc 11 lat było dla mnie wielką traumą, taką bym powiedział, walką o przeżycie.
Pan wycenił swoje straty, swoje krzywdy na 50 milionów, niemalże. O taką kwotę odszkodowania od Skarbu Państwa pan wystąpił.
I tak, taka była kwota wówczas i ja myślałem, że
Sądy wówczas przyznały panu kilkadziesiąt tysięcy złotych odszkodowania. Tam w różnych instancjach.
proces odszkodowania, tak, zakończył się ostatecznie odszkodowaniem za skutki bezpośrednie. Ja to tak nazwę od strony prawnej, bo to jest tak informacja dosyć ważna, czyli skutki bezpośrednie, czyli sądy uznały, że tylko za okres tego tymczasowego aresztowania ta strata fizyczna, która została wyrządzona, czyli tam jest w granicach 156 tysięcy złotych, chociaż to nie jest wszystko, uznały, że tylko tyle należy się odszkodowania dla mnie po tych 11 latach procesu karnego i kolejnych 7 latach procesu odszkodowawczego, ponieważ uznały, że nie ma związku przyczynowo-skutkowego pomiędzy tymczasowym aresztowaniem a upadkiem firmy. I teraz tutaj przedstawię taką informację, która jest aktualna, która nie była znana jeszcze nie tak dawno. Ja bardzo długo walczyłem w procesie karnym odszkodowawczym. Proces odszkodowawczy toczył się w trybie karnym, czyli mamy sytuację, tak, pan redaktor to zna, to jest rozdział 58 KPK, jeśli chodzi o przepisy prawa odszkodowawczego.
Tak.
Mamy sytuację taką absurdalną, że w tym samym regionie, w którym zostaliśmy zniszczeni, ci sami karniści praktycznie, sędziowie karniści rozstrzygają o naszym odszkodowaniu. Czyli jesteśmy z góry na przegranej pozycji. Nie ma szans wygrać odszkodowania. Moim problemem w procesie odszkodowawczym, panie redaktorze, przez 8 lat, bo on trwał 8 lat, trwa nadal, było to, że nie mogłem zmusić sądu karnego do tego, żeby przeprowadzić dowód z opinii biegłych z zakresu bankowości ekonomii. Udało mi się to dopiero w 2016 roku, 15-16. I taka opinia została dopuszczona i opinia biegłych, bardzo zresztą fachowa, dwóch pań biegłych, obaliła całą teorię sądów, że aresztowanie nie miało nic wspólnego. Panie biegłe wydały opinię, która jest zupełnie sprzeczna z tezą oskarżeń prokuratury, przeciwników, którzy reprezentują Skarb Państwa.
Ale te opinie nic nie zmieniły w biegu tych spraw, prawda?
I tu jest właśnie problem.
Sąd Najwyższy odrzucił pańską kasację. Nie dostał pan wyższego odszkodowania niż to, co było zasądzone za tymczasowe aresztowanie i za straty wynikłe z tego tytułu.
Tak. Znaczy tutaj cały czas toczyła się droga na etapie procesu karnego i również Sąd Najwyższy, gdzie trafiłem w ostatecznym czasie, to był 23 luty 2017. Wydane jest postanowienie oddalające kasację, tu się zgadzamy. Co jest też takim ciekawostką w tamtym czasie, że sąd zresztą apelacyjny we Wrocławiu, kiedy kończył się już proces odszkodowawczy, stwierdził, że jak najbardziej jest wina, są winni, przeprosili mnie nawet publicznie na forum, jeśli chodzi o wyrok, co było ewenementem, nawet to wielokrotnie publikowano. I sąd apelacyjny we Wrocławiu stwierdził, że takie sytuacje nie powinny być miejsca w Polsce, że i tutaj winą obciążył organy ścigania. Ja zadałem wtedy pytanie na sali sądowej, gdzie jest w Konstytucji zapisane, że za wyrządzoną szkodę, za zniszczone życie człowiekowi i przedsiębiorstwo warte wiele milionów i doprowadzenie przez nieudolny proces karny do wielkich zobowiązań finansowych, które praktycznie rujnują moje życie, gdzie jest zapisane, że można człowieka tylko przeprosić i wyrazić głębokie ubolewanie. Przecież Konstytucja mówi wyraźnie, że za wyrządzoną szkodę należy tą szkodę wyrównać, zapłacić. Nie było.
To jak teraz wygląda pańska sprawa? Czy pan dalej się będzie domagał odszkodowania od Skarbu Państwa, tylko na innej drodze
Znaczy ja w tamtym czasie, to już tutaj mówię, co się wydarzyło, bo sytuacja ma ciąg dalszy.
niż w procesie karnym? Mhm.
Kiedy, no oczywiście nie zgodziłem się z tym wszystkim, bo uważam, że tutaj ewidentna wina Skarbu Państwa jest. Ja się nie czuję do niczego winny, z tym, że mam też wiele wyroków uniewinniających i stwierdzających te przewlekłości. To, panie redaktorze, jest sytuacja taka, że ja postanowiłem skorzystać z dwóch instytucji jeszcze na etapie naszego prawa krajowego. Pierwsza to jest skarga konstytucyjna, która została złożona 23 maja 2017 roku. Skarga konstytucyjna, która jest przeciwko Sądowi Najwyższemu, który w sposób rażący nie rozpoznał kasacji, nie odniósł się do zarzutu, nie wskazał przyczyny oddalenia. Autorem kasacji jest ciekawa postać, autorytet prawa cywilnego w Polsce. I myśmy się z tym nie zgodzili, że Sąd Najwyższy mówi, że oddala kasację, nawet nie wskazuje przyczyny, nie wydaje uzasadnienia. To jest tutaj to naruszenie konstytucyjne, które jest przed Trybunałem Konstytucyjnym. Ja czekam już trzeci rok na rozpoznanie tej skargi konstytucyjnej, to jest skandal.
A kto panu napisał skargę konstytucyjną?
Druga, autorem skargi konstytucyjnej jest profesor doktor habilitowany pan Zbigniew Banaszczyk z Kancelarii w Warszawie. Znany konstytucjonalista zresztą. Natomiast po roku czasu pojawiła się druga szansa, kiedy, jak pan redaktor pewnie zauważył, brałem udział dosyć czynnie w tych reformach wymiaru sprawiedliwości, które zapoczątkowała Partia Prawa i Sprawiedliwości, obiecując tak, i tutaj nie ukrywam, że po tych 18 latach walki gdzieś obudziła się we mnie nadzieja i taka determinacja, żeby się jeszcze raz podnieść z kolan i spróbować, dlatego że pojawiły się pewne narzędzia prawne, które uznałem, że jeśli wejdą w życie, bardzo za nimi też oponowałem, żeby były, kibicowałem, brałem udział, zresztą założyliśmy.
Tak. Mówi pan o instytucji skargi nadzwyczajnej.
Tak, ja mówię głównie, chociaż ta reforma ma szereg przepisów, ale tutaj skupimy się na jednym najważniejszym, właśnie ten przepis artykułu 89 ustawy o Sądzie Najwyższym z 8 grudnia 2017 roku. Nawet brałem udział w Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, bo bardzo chciałem w imieniu tysięcy poszkodowanych i Stowarzyszenia Niepokonani doprowadzić, żeby ta skarga nadzwyczajna, ona zresztą była pomysłem prezydenta Dudy. To było, jak pamiętamy, pierwsze weto prezydenta Dudy na reformę ustawy o Sądzie Najwyższym zostało zawetowane w lipcu. Tam nie było w tamtym projekcie tej skargi nadzwyczajnej. Ona się pojawiła dopiero później, w grudniu, w tym drugim projekcie. Myśmy się z tego cieszyli, bo myśmy byli inicjatorami tego. Myśmy się spotkali w kancelarii prezydenta, pani Zofia Romaszewska, która jak gdyby w historii swojej legendy solidarnościowej zawsze mówiła, musi być w Polsce instytucja, tak jak kiedyś była rewizja nadzwyczajna, żeby była skarga nadzwyczajna dla poszkodowanych, bo jest w obrocie prawnym mnóstwo fałszywych wyroków, które zniszczyły ludziom życie i zdrowie, pozbawiły majątku, wiele ludzi nie żyje. Myśmy bardzo chcieli, żeby pewne rzeczy, które podlegają weryfikacji ponownej, żeby stwierdzić, że materiał dowodowy jest sprzeczny z orzeczeniem wyroku sądowego, a w moim przypadku jest to ewidentne, tak jak mówię, ta opinia biegłych tutaj jest kluczowa, no to żeby taki wyrok wzruszyć, musi być instytucja skargi nadzwyczajnej. I teraz zgadzamy się.
Tak jest.
I ta skarga nadzwyczajna weszła w życie 3 kwietnia 2018 roku. Ja byłem jednym z pierwszych, który uznał, że taką skargę złożę. Autorem mojej skargi...
I do tej pory nie została ona rozpoznana.
I tutaj zmierzamy do finału tego mojego buntu i tych wszystkich ostatnich takich, bym powiedział, ataków, no, wielkiego sprzeciwu z tym, co się dzieje z tą całą reformą, dlatego że my jako poszkodowani, którzy braliśmy udział i mieliśmy wielką nadzieję na tą tak zwaną reformę, to w cudzysłowie będę cały czas powtarzał, wymiaru sprawiedliwości, wydanie Prawa i Sprawiedliwości, zostaliśmy perfidnie oszukani. Ta reforma, drodzy Państwo, nie ma nic wspólnego z reformą, o którą myśmy walczyli. Ta skarga nadzwyczajna,
No właśnie, dziś mówi pan, że nie będzie głosował na Andrzeja Dudę. Pisze to pan w liście do prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego i zapowiada pan też jednocześnie protest głodowy przed kancelarią prezydenta, jeśli do 28 czerwca skarga kasacyjna i skarga nadzwyczajna nie będą rozpatrzone.
tak, to jest moja zapowiedź, dlatego że przez 2 lata nie mogę się doprosić, nie mogę uzyskać żadnej informacji z Prokuratury Krajowej, która jest jak gdyby tym organem, który rozpatruje te nasze wnioski, ponieważ w Polsce możemy złożyć skargę nadzwyczajną za pośrednictwem Rzecznika Praw Obywatelskich albo Prokuratora Generalnego. No, Rzecznik Praw Obywatelskich sobie tam z tym nie radzi, bo tam jest inny problem, natomiast ja stwierdziłem, że no, organ, który zawinił, powinien to też rozpoznać. Jest to bardzo ryzykowna droga, ale uznałem, że jedyna właściwa, dlatego że został powołany Departament Sądowy w Prokuraturze Krajowej, który został stworzony niby z fachowców, prokuratorów i sędziów, co mnie bardzo, nie ukrywam, no, napawało optymizmem, że w końcu się ktoś pochyli nad taką sprawą, dlatego że, drodzy Państwo, żeby rozpoznać wnioski skarg nadzwyczajnych, to wymaga to wiedzy prawniczej na wysokim poziomie. To nie mogą rozpoznawać prokuratorzy regionalni.
Czyli można powiedzieć, panie Marku, że dzisiaj pański los jest w rękach ministra Ziobry.
Dokładnie tak. Prokurator generalny pan Zbigniew Ziobro otrzymał mój wniosek i nie tylko mój, bo takich jest naprawdę złożonych tysiące, tam chyba już jest ponad 8 tysięcy. Został złożony 3 kwietnia, czyli 2 lata minęło 3 kwietnia i proszę sobie wyobrazić, że przez ten czas, ja przez rok czasu nie mogłem uzyskać żadnej informacji w sprawie mojej skargi. Nawet w moim imieniu zwracała się kancelaria prezydenta, ten Departament Interwencyjnej Pomocy Prawnej, który został stworzony, jeśli chodzi o prezydenta. Trzykrotnie interwencja W ubiegłym roku październik, listopad, grudzień nie przyniosła żadnych efektów. Mało tego, jest zmowa milczenia, moja skarga jest nierozpoznana. Ja sygnalizuję cały czas, że moje życie jest w dramatycznej sytuacji, bo stan zdrowia po 20-letniej walce naprawdę stres potrafi zniszczyć zdrowie i zabić. I ja powiedziałem, ja chcę za swojego życia doczekać tej sprawiedliwości. I powiedziałem, albo wyrzućcie ją do kosza, jeśli uważacie, że jest niezasadna, albo ją rozstrzygnijcie.
A czy pan myśli, że pańskie listy do prezydenta Dudy, do prezesa Kaczyńskiego, czy nawet ten protest głodowy przed kancelarią prezydenta, myśli pan, że przyniosą jakiś efekt?
Ja powiedziałem, nie spodziewam się efektów, bo to <laughs> moje doświadczenia przez 20 lat praktyki procesowej i życiowej mówią, że jeśli chcesz liczyć, to licz tylko na siebie. No ja zrobiłem taki rzut, jak to się mówi, na taśmę, taki rzut ostatniej nadziei, żeby jeszcze się obudzili ci nasi pseudopolitycy, którzy tak nam obiecywali reformy. Jeżeli tego nie zrobią, a poruszyłem w tej chwili wiele kierunków, żeby otrzymali ten sygnał, no bo ja w jakiś sposób reprezentowałem pokrzywdzonych, ja się czuję zobowiązany, ja byłem w mediach przedstawicielem jako trybun poszkodowanych i czuję się zobowiązany, ponieważ ludzie mają też do mnie pretensje. Mówią, Marek, obiecałeś, że będzie skarga nadzwyczajna, że będzie reforma i okazuje się, że ludzie dalej mają te same dramaty, które miały wcześniej, nic się nie zmieniło. Co więcej, ta reforma wymiaru sprawiedliwości, którą wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość, to nie jest żadna reforma, to jest narzędzie polityczne, w którym pan Zbigniew Ziobro sobie robi dewastację wymiaru sprawiedliwości.
No właśnie w liście do prezydenta Dudy pisze pan: dzisiaj wiem, że moja krzywda i osobista tragedia prowadzonej nierównej 20-letniej walki stała się dla Prawa i Sprawiedliwości tylko i wyłącznie narzędziem do politycznej walki z przeciwnikami reform. Nie ma nic gorszego jak wykorzystywanie ludzkich dramatów do politycznej walki o władzę. Trudno inaczej ocenić przedmiotową sprawę, skoro po 20 latach nadal nie ma żadnych rozstrzygnięć zgodnych z prawem.
Tak, zgadza się, to są moje słowa. Panie redaktorze, ja bym tutaj chciał za pana pośrednictwem przedstawić taką propozycję. Proszę zaprosić w czerwcu, jeszcze przed moim protestem głodowym, mamy miesiąc czasu, na taką rozmowę wspólną pana Michała Dworczyka, szefa kancelarii premiera. Ja z panem Dworczykiem mam bardzo bogatą korespondencję na Messengerze, mailową, gdzie on obiecał się pomóc, żeby nadać bieg, rozpoznać ten mój wniosek. Ten pan Michał Dworczyk, kiedy była kampania wyborcza do Sejmu w ubiegłym roku na jesień, to było październik, listopad, wielokrotnie w telewizji w telewizjach publicznych podawał mu mój przykład, używając mojego nazwiska, mojej historii, do konieczności wprowadzenia reform wymiaru sprawiedliwości. Ja się dzisiaj pytam tego człowieka, gdzie ty jesteś? Potrafiłeś kiedyś grać moim życiem, moją historią, a dzisiaj, kiedy ja potrzebuję pomocy i interwencji w naszych sprawach, bo umieramy, bo nam komornicy dobijają nas, jeśli chodzi o nasze życie, to tego człowieka nie ma i udaje, że nic nie słyszy i nic nie wie. Więc powiedziałem mu, to stanę w takim razie przed prezydentem, zwołam mnóstwo ludzi, bo przyjedzie na ten mój protest pełno stowarzyszeń, pełno ludzi podobnie pokrzywdzonych, zrobimy im manifestację pokojową, ale pokażemy, jak umieramy tam na ulicy przed kancelarią prezydenta, żeby widzieli, że te ich obietnice, wykorzystywanie naszych krzywd było tylko i wyłącznie potrzebne im do walki politycznej. Bo to, co zrobili, to, co zrobiło Prawo i Sprawiedliwość na czele z takim panem Michałem Dworczykiem, to jest gorsza krzywda, która mnie spotkała, niż ta walka w sądach. Bo nie ma nic gorszego, jak komuś zaufać, podać rękę, wspierać go jeszcze i, jak to się mówi, dać wiarę w to, że ta reforma nam coś zmieni w życiu, to okazuje się, że zostaliśmy wykorzystani i to w taki sposób perfidny. Dlatego, że nie tylko, że nie mamy pomocy, ale jesteśmy odsunięci na bok, bo kiedy już powygrywali wszystko, przyjęli już wszystko łącznie z Sądem Najwyższym, to czują się tak mocni, że taka krzywda ludzka jak Marka Kubali, czy Janka Kowalskiego, czy innych podobnych jest im już niepotrzebna. Może oni poumierają, nie doczekają tego końca. Ja powiedziałem, panie Michale Dworczyk, ja się z tym nie zgadzam, bo pan jest szefem kancelarii premiera, pana Morawieckiego, który mianował Ziobrę na ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego. To wy jesteście odpowiedzialni za to, co się dzieje w tej chwili w prokuraturze krajowej, że skargi nadzwyczajne takich ludzi jak ja, a jest tam ponad 8 tysięcy wniosków, są nierozpoznawane. Jeśli chcecie śmierci któregoś z nas, żeby w końcu się świat obudził i dowiedział się o tym, co żeśmy zrobili z nami, to ta śmierć będzie pierwsza moja. Bo ja tam będę stał tak długo, aż usłyszę, że skarga Marka Kubali jest wyrzucona do kosza albo jest przekazana do Sądu Najwyższego, do Izby tej Nadzwyczajnej Spraw Publicznych.
Czy pan wierzy, że ten protest jednak przyniesie efekt? Właśnie taki, że pańska skarga zostanie rozpoznana.
Panie redaktorze, panie redaktorze, powtarzam, tu nie chodzi tylko o moją skargę. Ja tam jadę po to, żeby zasygnalizować i pokazać, a w jaki sposób stałem się gdzieś tutaj osobą, która została wytypowana do tej walki. To jest trudna rola, naprawdę, proszę mi wierzyć. Te moje wystąpienia w telewizji, ta walka o reformę, która się okazała dzisiaj pseudoreformą, bardzo mnie boli, dlatego że ja brałem w tym udział i tym bardziej jestem zdeterminowany tam stanąć. Jaki będzie tego efekt, panie redaktorze, ja nie wiem, ale ja już nie mam nic do stracenia. Ja naprawdę straciłem 20 lat życia. Ja to robię w tej chwili już dla dzieci moich, dla pokoleń, bo naprawdę wymiar sprawiedliwości wymaga reformy. Ja poznałem w życiu wielu, wielu ciekawych sędziów i naprawdę nigdy nie krytykowałem wszystkich sędziów, ani całego wymiaru sprawiedliwości. Są pewne rzeczy do zmiany, do wyprostowania. Wielu sędziów też to zauważa i mówił, przecież brałem udział przy okrągłym stole, siedzieli sędziowie, przyznali nam rację, ale nie tędy drogą, którą poszło Prawo i Sprawiedliwość, bo oni nie zrobili reformy. Oni zrobili czystkę w sądach i robią ją dalej tylko pod kątem własnych politycznych interesów, a my się z tym nie zgadzamy.
Dziękuję bardzo. Marek Kubala, wałbrzyski przedsiębiorca, były dealer wałbrzyskiego Seata, który wciąż walczy o uzyskanie odszkodowania od Skarbu Państwa, był dziś moim i Państwa gościem.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Jeszcze raz dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam, dziękuję.